Miałam 10 lat, kiedy moje życie nagle się zmieniło. Jeszcze rano pakowałam książki do plecaka jak w każdy inny dzień, a kilka godzin później siedziałam z walizką na tylnym siedzeniu samochodu w drodze do domu babci. Kochasz u babci, prawda, Melody? Zapytała mama, wiążąc mi włosy w kucyk. Kiwnęłam głową. Byłam dzieckiem. Myślałam, że to jakaś przygoda, może niespodzianka. Nikt nie powiedział mi, że na chwilę oznacza na zawsze. Wszystko zaczęło się przez Chloe. Moja młodsza siostra miała wtedy 5 lat i trenowała gimnastykę. Jej trener powiedział, że jest wyjątkowa, że ma talent, że może zajść bardzo daleko. Rodzice uwierzyli w to bez cienia wątpliwości. Od tamtej pory całe życie kręciło się wokół Chloe. Jej treningi, zawody, przyszłość. Mówili, że muszą się poświęcić dla jej kariery, że warto, jeśli może zostać mistrzynią olimpijską. A ja? Ja im po prostu nie pasowałam do planu. Na początku próbowali to ubrać w ładne słowa. Jesteś starsza, Melody, mówiła mama z uśmiechem, jakby oddanie mnie było jakimś honorem. Dasz radę, a poza tym będziesz mogła lepiej poznać babcię. Tata dodał. Odwiedzimy cię cały czas, zobaczysz, będzie fajnie. Ale nie odwiedzili, nie dzwonili też za często, a potem już wcale. Gdy zbliżały się moje 11. urodziny, babcia posadziła mnie przy stole i powiedziała wprost: Kochanie, twoi rodzice muszą się skupić na Chloe. Myślą, że naprawdę może coś osiągnąć. Dlatego zostawili cię tutaj ze mną. Jej głos był łagodny, ale w oczach widziałam złość. Wiedziała, że to nie było fair i próbowała dać mi to, czego potrzebowałam. Miłość, bezpieczeństwo, dom. Ale była już starsza. Miała problemy z poruszaniem się, coraz gorzej widziała. Codzienne dojazdy do szkoły i z powrotem były coraz trudniejsze. A ja czułam się sama. Prawda była prosta. Nie chodziło o to, że musieli mnie zostawić. Chcieli. Nie chciałam tego jeszcze wtedy rozumieć, ale coś we mnie pękło. I tego dnia, kiedy babcia powiedziała mi prawdę, zrozumiałam jedno. Nie wrócę już do domu. Po kilku miesiącach z babcią wszystko zaczęło się sypać. Nie dawała już rady. Codzienne obowiązki były dla niej coraz trudniejsze, a ja, choć starałam się pomagać, byłam przecież tylko dzieckiem. Czułam, że nie chce mnie zawieść, ale też, że nie może dłużej udawać, że to wszystko nas nie przerasta. I wtedy pojawili się oni, wujek Rob i ciocia Lisa. Nie mogli mieć własnych dzieci. Pamiętam, jak pierwszy raz przyjechali i ciocia przytuliła mnie od razu, jakby znała mnie całe życie. Nasze cudowne dziecko, powiedziała.
Brzmiało to dziwnie. Nie wiedziałam, jak się z tym czuć. Ale to zdanie zostało ze mną. Wujek Rob żartował, że bocian źle mnie doręczył. Zdecydowanie zostałaś źle przekierowana, Mel, zaśmiał się pewnego wieczoru. Zgadzam się, dodała ciocia Lisa, poprawiając mój sweter. Jesteś tam, gdzie twoje miejsce, moja słodka dziewczyno. Na początku nie umiałam się z tego śmiać, ba nie wiedziałam nawet, czy mogę się czuć bezpiecznie. Zbyt długo czekałam, aż ktoś mnie znowu zostawi, ale z czasem zaczęłam im wierzyć. Każdego wieczoru ciocia siadała ze mną na łóżku, szczotkowała moje włosy i zaplatała je w dwa warkocze. Mniej się niszczą, kochanie, i będą rosły silne, tak jak ty. Kupowała nam ubrania w pasujących kolorach. Chodziła na każde przedstawienie w szkole. Nieważne, czy to było śpiewanie kolęd, czy nudne zebranie z rodzicami, ona zawsze tam była. Była matką, której zawsze potrzebowałam. Wujek Rob był inny, ale równie ważny. Zawoził mnie na lody, kiedy miałam zły dzień. Robił głupie żarty i udawał, że rozumie się na makijażu, tylko po to, żeby mnie rozśmieszyć. Czułam, że go obchodzę, że naprawdę chcą mnie w swoim życiu. I nagle nie czułam się już sama. Gdy skończyłam 12 lat, przestałam dzwonić do moich biologicznych rodziców. To zawsze ja próbowałam, ja dzwoniłam, ja czekałam. A oni rzadko odbierali, rzadko odpisywali, przestali nawet wysyłać kartki na urodziny. Jakby naprawdę przestali istnieć. W wieku 16 lat Rob i Lisa złożyli dokumenty i oficjalnie mnie adoptowali. To był jeden z najszczęśliwszych dni w moim życiu. Ciocia Lisa udekorowała podwórko lampkami i balonami. Zrobili małą kolację w ogrodzie. Były moje ulubione czekoladowe babeczki i szczeniak. Nazwałam go Pixel. Pamiętam, jak ciocia wzięła mnie za rękę i powiedziała: Teraz jesteś moja, moja Melody. Zawsze cię kochałam. To przez ciebie Rob i ja chcieliśmy mieć dzieci. Ale kiedy się do nas wprowadziłaś, zrozumiałam, że to nie chodziło o jakiekolwiek dziecko. Chodziło o ciebie. Rozpłakałam się. Nie płacz, słodka dziewczyno, powiedziała, przytulając mnie. Chodź, czas na kolację. I wtedy poczułam coś, czego nie znałam od dawna. Dom. Nie ten, z którego mnie wyrzucili, tylko ten, który mnie przyjął. Czas płynął, a ja powoli zapominałam, jak to było, gdy próbowałam zasłużyć na miłość. W domu Roba i Lisy nie musiałam już walczyć o uwagę. Nie musiałam być idealna, żeby ktoś mnie zauważył. Mogłam po prostu być sobą i to wystarczało. W liceum odkryłam coś, co mnie naprawdę wciągnęło. Informatykę. Byłam zaskakująco dobra.
Programowanie, rozwiązywanie problemów, budowanie czegoś z niczego. To wszystko dawało mi poczucie sprawczości, kontroli. W świecie, który kiedyś wydawał się zupełnie odebrany, tu mogłam decydować. Pamiętam jedno spotkanie rodziców z nauczycielami. Rob siedział obok mnie w swojej ulubionej koszuli w kratę. Mój nauczyciel od informatyki powiedział, że mam naturalny talent, że powinnam rozwijać się w tym kierunku. W drodze powrotnej do domu Rob spojrzał na mnie i zapytał: Chcesz się tego uczyć po szkole? Zastanowiłam się chwilę. Myślę, że tak, ale to pewnie drogie. Nie wiem, czy... Mel przerwał mi. Przestań. Szkoła jest jak najbardziej na stole. Zawsze ci powtarzaliśmy, że jesteś nasza. I to znaczy, że utorujemy ci drogę do przyszłości, Songbird. Tak, Songbird, tak mnie nazywał. To było jedno z jego wielu ciepłych przezwisk. Każde z nich miało w sobie coś miękkiego, coś troskliwego, ale Songbird było wyjątkowe. Może dlatego, że brzmiało jak moje imię, a może dlatego, że pierwszy raz ktoś widział we mnie coś pięknego. Dzięki nim dostałam się na studia, ukończyłam je i dostałam pierwszą pracę w IT. Teraz mam 22 lata, mieszkam sama, robię to, co kocham i jestem, po raz pierwszy w życiu, spokojna. Nie myślałam o moich biologicznych rodzicach przez lata, aż do niedawna. Chloe, ta sama Chloe, dla której mnie zostawili, miała wypadek podczas treningu. Złamała nogę i rękę. Lekarze powiedzieli, że nie wróci już do dawnej formy. Nie na poziom elitarny. Jej kariera się skończyła. I nagle moi rodzice sobie o mnie przypomnieli. Pierwszy raz odezwali się w święta. Dostałam SMS-a. Bez wcześniejszego kontaktu, bez ostrzeżenia. Krótką wiadomość, jakbyśmy byli zwykłymi znajomymi. Cześć, Melody! Tak bardzo za tobą tęsknimy i chcielibyśmy się ponownie połączyć. Spotkajmy się wkrótce. Co powiesz na kolację? Zignorowałam to, ale w Wigilię osaczyli mnie. Poszłam na pasterkę z babcią. Ona nadal uwielbiała tę tradycję, mimo że z trudem chodziła i skarżyła się na bóle stawów. Trzymałam ją za ramię, pomagając wejść do kościoła, kiedy zobaczyłam ją, moją biologiczną matkę. Stała tuż przy drzwiach i uśmiechnęła się, jakbyśmy widziały się wczoraj. Melody! Zawołała, wyciągając ręce do uścisku. Jesteś taka piękna! Stanęłam jak wryta. Wiedziałam, kim jest. Wiedziałam, kim był mój ojciec, który zbliżał się do nas z tyłu, ale nie zamierzałam im tego ułatwić. Spojrzałam na nią chłodno i zapytałam: Przepraszam, czy ja cię znam? Jej twarz zbladła, jakby ktoś zgasił w niej światło, ale mój ojciec zaraz podniósł głos, czerwony na twarzy. Przepraszam, młoda damo, co to za ton? Wiesz dobrze, że jesteśmy twoimi rodzicami. Przechyliłam głowę, udając, że się zastanawiam. Rodzice?
Ciekawe, bo moi rodzice są teraz w domu, pakują ostatnie prezenty i czekają na mnie przy wigilijnym stole. Wy musicie być Antony i Carmen, ludzie, którzy mnie wydali. I odeszłam. Usiadłam z babcią, a ich spojrzenia paliły mi kark przez całą mszę. Po wszystkim znowu mnie zatrzymali. Melody, naprawdę nas nie poznajesz? Zapytała cicho mama. Spojrzałam na nią spokojnie. To nie ma znaczenia, odpowiedziałam. Kiedy odchodziłyśmy z babcią, mocniej ścisnęła moje ramię. Dobrze im powiedziałaś, kochanie, szepnęła. Ja dla nich też przestałam istnieć, kiedy cię oddali. Krzyczałam na nich wtedy, ale nigdy nie słuchali. Kilka dni później znowu się odezwali, tym razem zadzwonili. Melody, skarbie, zaczęła mama z tym sztucznym ciepłem, którego kiedyś się bałam. Teraz, gdy tak dobrze sobie radzisz, może mogłabyś trochę pomóc rodzinie. Wiesz, po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiliśmy. Prawie się roześmiałam. Co dla mnie zrobiliście? Masz na myśli to, że mnie porzuciliście? Nie bądź taka dramatyczna, syknęła. Daliśmy ci przestrzeń, żebyś wyrosła na niezależną kobietę. Gdyby nie nasze poświęcenie, byłabyś nikim. Zatkało mnie. Nie, to nie wy mnie wychowaliście. To ciocia Lisa i wujek Rob zrobili ze mnie to, kim jestem. To im zawdzięczam wszystko. Wam nie jestem winna niczego. Ojciec próbował jeszcze coś powiedzieć, ale rozłączyłam się. Chloe też nigdy nie próbowała się odezwać. I może dobrze. Ona, tak jak oni, wybrała swoją stronę dawno temu. Nowy rok był magiczny. Ciocia Lisa zrobiła swoją słynną szynkę glazurowaną miodem, a wujek Rob, no cóż, próbował znowu upiec ciasteczka. Były lekko przypalone, ale smakowały jak dom. Siedząc z nimi przy stole, śmiejąc się, poczułam to z całą mocą. To jest moja rodzina. Nie ci, którzy mnie zostawili, ale ci, którzy zostali, którzy kochali bezwarunkowo, którzy trzymali mnie za rękę, kiedy było trudno i zostali, kiedy inni odeszli. Moi biologiczni rodzice mogą próbować wracać, mogą mówić, że to wszystko dla mojego dobra, ale nie da się naprawić czegoś, co się porzuciło. Nie wtedy, gdy ktoś inny, ktoś lepszy zbudował na tym coś prawdziwego.